To jest prawdopodobnie duża bateria nabrzeżna, sto osiemdziesiąt milimetrów albo sto dwadzieścia, czy tam sto trzydzieści. Widać światełko w tunelu. Kochani, już mi się wyłania domek, wow, wow i wow. No tu mamy sraczyki standardowo, jak miło. No i dzień dobry w kolejnym dniu, jest godzina szósta rano, kochani, ja już pakuję mandżur, robię kawkę i będziemy powoli się zawijać. Dobra, wszystkie sprawy załatwione. Ruszamy dalej, moi drodzy, jest siódma trzydzieści. No jeszcze mamy ciemno, e, ale bardzo dobrze, że się ogarnąłem już przed świtem. Dlaczego? Ponieważ teraz cztery kilometry mam e, asfaltem, także mogę sobie to przejść po ciemku.
Yeah, so it's, it's okay. It's eight degrees. Yeah. Uh.
Moi drodzy, trzy kilometry podjechałem sobie, wow, wow i wow. Jestem w porcie. Nie wiem, czy ten port jest aktywny, czy nie, chyba nie. Ale tu jest pewien monument, który chciałem zobaczyć. No, niestety jest, kochani, jeszcze ciemno. Słuchajcie, to jest taka tablica upamiętniająca wywózkę mieszkańców Hiiumy przez oczywiście Sowietów w czterdziestym pierwszym i w czterdziestym dziewiątym do, na Sybir, do łagrów lub do osiedli przymusowych, no nie? Ja nie wiem, to chyba robi za szyny kolejowe, no bo ich przecież takimi towarowymi pociągami wozili, nie? No dobra, słuchajcie, zmierzamy do bunkrów. Moi drodzy, znajdujemy się w rezerwacie przyrody Tahkuna, a także na półwyspie pod tą samą nazwą i zresztą jest tutaj też wieś pod tą samą nazwą, czyli jesteśmy na zupełnej północy, na zupełnie na północnej części wyspy Hiiuma. Dlaczego tutaj jesteśmy? Ponieważ za dwa kilometry mam pierwsze bunkry wojenne, które, no, mając je po trasie, chciałem odwiedzić. Moi drodzy, i otóż jestem. Mamy C C C P, Związek Radziecki. Plecak zostawiłem tam za murkiem, bo nie chce mi się go <laughs> dźwigać. No dobra, chyba stoję na bunkrze. No, dokładnie. Chyba. No tak, tu mamy wejście. Jest gwiazda czerwona. No nic, wejdźmy. Co my tu mamy? O kurczę, to jest niezły labirynt, słuchajcie. Się naparzali tutaj. Okej. No. Okej. O, ciągnie się tam do końca. Dobra, wlazłem na jakiś wielki bunkier. Albo może to są te miejsca po tych działach właśnie. To jest prawdopodobnie duża bateria nabrzeżna, sto osiemdziesiąt milimetrów albo sto dwadzieścia, czy tam sto trzydzieści. E, oczywiście tu były działa wcześniej. Tam widzimy Bałtyk.
To są, kochani, radzieckie bunkry i, i te działa i tak dalej, znaczy pozostałości po tym. Natomiast przed wojną były tutaj niemieckie umocnienia. Potem z kolei, kiedy weszli tutaj Sowieci i na mocy paktu Ribbentrop-Mołotow, kiedy Estonia otrzymała właściwie rozkaz przyjęcia baz wojskowych, no to właśnie zainstalowali się tutaj Sowieci. I to oni głównie tutaj urzędowali, ale nie urzędowali, kochani, zbyt długo, ponieważ w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, kiedy Niemcy atakują i jest bitwa, tak zwana bitwa o Moonsund, czyli bitwa o wyspy, w tym oczywiście również Hiiuma, Sowieci się wycofują i dużo tych fortyfikacji i bunkrów wysadza w powietrze, aby, aby wróg nie mógł skorzystać, nie? Niemcy urzędują tutaj od czterdziestego pierwszego do czterdziestego czwartego i w czterdziestym czwartym znowu powracają Sowieci i przejmują panowanie. I te panowanie jest aż do dziewięćdziesiątego roku, tak? O, zobaczcie, kolejny, kolejny bunkierek. Kurde, no to wejdziemy. O kurde, ale muszę się tu schylać. Ej, to jest całkiem długie, nie? Okej, tu już się mogę wyprostować przynajmniej. Łe, niczego sobie drzwi. Wiecie, bunkry jak bunkry, nie? Nic tu raczej niesamowitego nie znajdziemy. Ja nawet nie wiem, co to jest, o te pozostałości. O kurde. Tu kratę wstawili, bo tam na dół jeszcze jest. Widzę podłogę? Nie widzę. O ja pierdzielę. Dobra, kochani, nic tu ciekawego raczej nie znajdziemy. Ja tylko mam pytanie, kto przychodzi tutaj do bunkru poradzieckiego jeść chipsy, nie? O ja pierdzielę. Tam można zejść jeszcze na dół. Nie byłbym sobą, jakbym nie zszedł. Kurde, po czym to w ogóle jest? Nie mam pojęcia. Pozostałości. A wiecie, powiem wam, że uczucie jest takie dość przerażające. Raz, że jest oczywiście tutaj vibe wojenny. To jest taka, no wiecie, to nie jest za fajna energia. To jeszcze jestem naprawdę dość głęboko pod ziemią. No zlazłem jeszcze jakby piętro niżej, nie? Widać światełko w tunelu. Och, no zdecydowanie tutaj lepiej. Kolejny bunkierek.
No ja. Dobra, przytłaczające miejsce. Opuszczamy lokal. Tutaj kolejne, a już mi się nie chce schodzić. Dobra, kochani, idę po plecak i kontynuujemy marsz. Ale wiecie co? Jeszcze sobie tutaj przerwę zrobię. Już jak plecak mam zdjęty, to walniemy sobie kawkę. No i zjemy, kochani, batoniki mojej własnej roboty. Kozaczek. Słuchajcie, to się bardzo prosto robi. Masło, masło orzechowe i miód. Ja nie daję za dużo miodu, bo jest wtedy przesłodzone. Rozgrzewam w rondelku na taką papę miękką. Na patelni na małym ogniu podgrzewam płatki owsiane, nerkowce, pestki dyni, słonecznik, whatever. Troszeczkę to podgrzewam i potem wsypuję do tej papy. I mieszam. I wyjmuję na papier taki do piekarnika i wkładam do lodówki. Coś pięknego. I wydaje mi się, że nieco zdrowszy niż taki batonik ze sklepu, nie? Wow, wow, wow. No właśnie, a tak przy okazji, to na tablicy mamy, widzicie? I mi się wydaje, że właśnie my staliśmy obok tego, nie? Tylko że luf już nie ma. Tu kolejne jakieś pozostałości. Co to jest? No i lekka zwała, kochani, doszedłem do asfaltu, który będzie mi się ciągnął gdzieś na osiemnaście kilometrów. No wow, ale co za niespodzianka mi się tu wynurzyła zza drzewa, <laughs> zobaczcie. Czołg sobie stoi. Militarne muzeum. No wiem, że jest, ale nie idziemy. Nie idziemy, bo mam dwadzieścia trzy kilometry. Tak się prezentuje. Ej, zobaczcie, to jest w ogóle makieta do filmu tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. To chyba estoński film. I <laughs> przed chwilą już to sprawdziłem. Kurde, to jest karton, nie? Ale wygląda dość... No wygląda, nie wygląda źle, nie? Kurde, Hulk, o kur... Ups, zepsułem eksponat. Dobra, nie dotykam już. Z tej strony sprawa się rypła. <laughs> Spoko. Ale fajnie to wygląda, muszę przyznać. Dobra, idziemy. Biorąc pod uwagę, jakim sprzętem dysponuje <laughs> i jedna z najpotężniejszych armii na świecie, która nie radzi sobie ze specjalną operacją wojskową już ile? Cztery lata? Nie, trzy, tak? Trzy z hakiem. No, to może to ich sprzęt. O, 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 o! Żartuję, nic nie jedzie. Aha, ale śmieszne, co? Szczególnie dla mnie. No i gitara. O, czyściutka, prawie jak cola. No, Ice Tea, Lipton Ice Tea. No i dochodzi mi dwa kilogramy bagażu więcej. No cóż. Kurde, mol, już myślałem, że się udało. Słuchajcie, omniwa. O, gość się znowu zatrzymał. O co chodzi?
Постоянно прямо, а второй дорога направо, и, и там немножко поскочишь так немного.
Naprawa. Da.
Понимаешь, если прямо пойдешь, тогда круг будет.
Da, знаю. Okej.
Хорошо?
Ja, spasiba.
Omniwa, słuchajcie, to jest e, poczta, no, kurier. Ej, słuchajcie, w ogóle jest taki motyw, że to jest pierwszy samochód chyba od pięciu kilometrów. Znaczy w ogóle pierwszy samochód. Przez pięć kilometrów nic nie jedzie. Mówię, dobra, siku mi się chce. Zaczynam sikać, słyszę, jedzie samochód, nie? E, no dobra, przestałem, przerwałem w połowie, bo mówię, może się uda. Zatrzymał się, ale mówi, że nie może mnie wziąć. Jest, no to fakt, nawet siedzenie pasażera miał załadowane, nie? Jakimiś tam listami, karton jakiś. Tyle, co mi wytłumaczył jakiś, no ale ja wiem jakiś. <laughs> No, no, I like, I like uh, Estonia, you know?
Uh, place you choose. Yeah?
It's my not, not first time. Kochani, trafił mi się taki strzał, tam stoi samochód w tle. Moi drodzy, bardzo ładny strzał, siedemnaście kilometrów. I co to oznacza? To oznacza zmianę planów, bo nie idę już na miejsce kempingowe, tylko kieruję się do miejsca docelowego, do którego miałem dotrzeć jutro, a dotrę już dziś, ponieważ mam stąd dziewięć kilometrów. A mianowicie idziemy do drewnianej chatki. A w ogóle gość, który mnie podwoził, to on tutaj podwozi i mówi, że ojcu i kolegom z Finlandii podrzuca jedzenie, bo polują właśnie, nie? Ci panowie w tych odblaskach to są myśliwi, nie? No są, to myśliwi. Słuchajcie, już wcześniej w Estonii, jak byliśmy z Myszabelką, widziałem, że ludzie sobie przy bramach instalują różne konstrukcje, ale instalować światła? <laughs> Jak milusio, mamy ładną drogę tuż obok morza. Oczywiście, że musi wiać i padać w pysk, a nie w plecy, nie? Dobra, myślę, że się powoli zbliżamy, no gdzieś tam już powinien być domek. Kochani, już mi się wyłania domek, wow, wow i wow. No tu mamy sraczyki standardowo, jak miło. Nie wierzę. Jest genialny. Jest naprawdę <laughs> genialny. Jaki, w jakim pięknym otoczeniu będę słuchał szumu morza. Tak jest. Oto i nasz domek. O, siekiera jest. Ale ciemno. Dobra, tu mamy kominek. Pięknie, kamienie są, będzie nam grzało. To jest mała powierzchnia. Drewno pięknie izoluje. Będzie sikalafono. Patrzcie, w lato jeszcze na górze można spać. A zajrzyjmy tam. O, spoko, fajnie. No ale my oczywiście będziemy się rozkoszować przy kominku, posuszę rzeczy. Jak milusio. U, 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 u. Pięknie, pięknie, pięknie. Ej, gdzie jest drewno? Nie mówcie mi, że drewna nie ma. Nigdzie nie widzę. E, to nie jest śmieszne, naprawdę nie widzę drewna, nie? Nie chce mi się wierzyć, że jest taki bubble, że jest fajna chatka, a drewna nie ma, nie? To będę rąbał. I w ogóle naniosę. Nie wiem, z lasu. A jestem zmęczony, nie chce mi się teraz za bardzo fizolić. No i to nie jest zabawne, słuchajcie, tu było drewno, bo są odłamki. Ale już nic nie ma.
Yeah, no nie. No widzę, że jest mała drewutnia, ale pusta w środku. Ja pierdzielę. No nic, no będę tam to rąbał, nie? O kurde, pusto. No ale taka dobra miejscówka, że nawet się trochę nie dziwię, nie? Ale shit. Dobra, już znalazłem jakieś po drodze. Dobra, o tyle dobrze, że w środku znalazłem dwa ostatnie. One pójdą mi na rozpałkę, porąbię je na malutkie kawałeczki. Myślałem, że przyjdę na gotowe, no. Albo nie, jeszcze inaczej. Tutaj pod dachem znajdę suche kawałki na rozpałkę, a tamte porąbię na takie, no wiecie, na takie mniejsze, a potem już będę dorzucał kłody. No i dobra, te będą, jak się już te małe rozpalą, to te dorzucam i potem jak już będzie ogień, będę dorzucał te po prostu dokrojone z lasu. Kurde, ale piła do dupy, powiem wam, nie łapie, nie? No. Ty, małpiszonie. Wow. No, dajesz, dajesz, dajesz. Dobra, mamy to. Pięknie. Tutaj już mi się suszą rzeczy, śpiworek. Śpiwór dałby jeszcze radę dzisiaj bez wysuszenia. Wszystko dałoby zresztą radę, nie? Materac trochę przy stopach miałem mokry, czyli widocznie mm, zacinało pod wiatą, a tam nie było do końca tak dobrze zamknięte, bo chciałem, żeby też powietrze się dostawało, jak byłem w tym moim tunelu termicznym. Pięknie, ładnie mi się tu pali. Fajnie, że miałem te drewko, bo je dałem na sam dół, a mokre wrzucam na górę, ono już się suszy. E, widzę zresztą, że też łapie, także jest wow, wow i wow. Mam tutaj wodę, wow, wow i wow, aleluja, e, więc wierzę, że jest zdatna do picia, tą, którą wziąłem z, no, tam z tego korytka, no to będę do, do, do obiadku używał, nie? Dobra, wylosowałem spicy beef with noodle, elegancko, robimy.
Moi drodzy, łącznie pękło prawie czterdzieści dziewięć kilometrów. Oczywiście dwadzieścia było stopem. No, dwadzieścia osiem tam i pół przeszedłem, a dwadzieścia przejechałem. Jest nice. Cieszę się, że tu jestem. Miałem tutaj być jutro, ale że taki ładny stop mi się trafił, no to jestem. No kurde, otwieram, a tu takie miodzio. Słuchajcie, to jest naprawdę dobre. Pierwszy raz, nie, nie pierwszy raz, ale drugi czy trzeci korzystam jakby z innej, no, firmy. Jest naprawdę niezłe, lekko pikantne. Słuchajcie, tak się już tutaj nagrzało, że siedzę w samej koszulce i w samych gatkach. Mogłem w końcu zdjąć kalasraki, bo ja nie lubię generalnie, ale no z, z, dla celów praktycznych, nie? I w samych gatkach sobie siedzę i aj, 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 to oddech dla jaj. Dobra, nie czas na wiersze jeszcze. Kochani, jest cudownie. To jest wspaniała nagroda po ciężkim marszu, a ten marsz mnie dzisiaj zmęczył. Wiadomo, spanie w terenie, człowiek się tak nie wysypia yy, i tak dalej, i tak dalej, nie? Ciężar na plecach, standardowo. Więc bardzo się cieszę, że już tutaj dotarłem. No i nic, zostało siedzenie przy ogniu i rozkoszowanie się nim. Dobra, generalnie od dwóch godzin to się nic nie zmieniło, tylko to, że już leżę w swoim śpiworku i gapię się po prostu w ogień. Do jutra!